Panorama Sport, Daniel Bogrec, witam i zapraszam. Wybrzeże Gdańsk skompletowało już skład na starty w pierwszej lidze. Ostatnim zawodnikiem, który dołączył do zespołu, jest Krzysztof Jabłoński, a ja zapraszam Państwa do poznania żużlowców z nieco innej, świątecznej strony. Na co dzień żyją w szybkim tempie, podczas wyścigu w jeszcze szybszym. Żużlowcy Wybrzeża, sztab szkoleniowy i zarząd cały rok spędzają na wysokich obrotach. Sprawdziliśmy zatem, czy podczas świąt nieco zwalniają.
Ja zawsze bardzo rodzinnie obchodzę Wigilię. Teraz od kilku lat robi pierwszy dzień Wigilii zawsze moje córki, a następny dzień przenosimy się do mojego domu i u mnie zawsze żona robi jakby pierwszy dzień świąt, więc obchodzimy bardzo tradycyjnie, bardzo rodzinnie święta.
No święta na pewno chcę spędzić z rodziną, jakby się trochę odejść od tego żużla, nie myśleć tak cały, cały czas nim, bo to naprawdę trzeba mieć czasami taki czas dla rodziny, nie myśląc o sprawach jakby biznesowych.
I will celebrate it together with my family.
Święta spędzam z najbliższymi. Zawsze wracam wtedy do domu w Szwecji, gdzie przy świątecznym stole radośnie spędzamy czas.
W domu, z rodziną, przy choince, kolendy, mały spacer. Ja raczej jestem tradycjonalistą i chcę te święta Bożego Narodzenia, zarówno jak i wielkanocne, w ogóle świątecznie spędzać je w gronie rodziny.
Do przedświątecznych przygotowań panowie również podchodzą bardzo tradycyjnie.
Staram się pomagać. Reszta jest na głowie żony, córki, także ja do kuchni się nie pcham, zajmuję się męskimi <laughs> sprawami. Tu też jestem tradycjonalistą.
Mógłbym coś zrobić, ale nie wiem, czy rodzina byłaby zadowolona. <laughs> Nie jestem jakimś tam masterchefem i moją specjalnością to są tosty <laughs> albo jajecznica, więc myślę, że za bardzo się nie mogę wykazać w roli kulinarnej.
To jest problem z tymi pracami domowymi. No na pewno moim zadaniem jest obsadzenie choinki, naniesienie drzewa do kominka i takie różne troszkę cięższe prace, ale w gospodarstwie jakby domowym czy w kuchennych sprawach, no raczej jestem w tych sprawach cienki, no, chyba że chodzi o zagotowanie wody na herbatę, to ewentualnie.
Być może przez skromność, ale przyznają, że w kuchni niespecjalnie się sprawdzają. Za to doskonale radzą sobie w swoich profesjach i oby owoce ich ciężkiej pracy cieszyły wszystkich sympatyków gdańskiego żużla. Ponad 1000 osób, 10 szkół i przekazywanie żeglarskiej pasji to statystyki i założenia tegorocznej edycji programu Gdynia na fali. Do rozpoczęcia przygody z żeglarstwem najmłodszych zachęca olimpijczyk Maciej Grabowski.
Celem programu Gdynia na fali jest budowanie i wzmacnianie więzi młodych ludzi z morzem i regionem nadmorskim. Promocja wiedzy o żeglarstwie ma otworzyć przed uczniami nowe możliwości, zachęcić do uczestniczenia w zajęciach klubów żeglarskich i ułatwić rozpoczęcie przygody ze sportem, która niesie ze sobą wiele korzyści zdrowotnych i mentalnych.
W trakcie programu Gdynia na fali dotarliśmy już do kilku tysięcy uczniów z kilkudziesięciu gdyńskich szkół. Dzięki zajęciom udało nam się zainteresować żeglarstwem wielu młodych ludzi. Program będzie trwał dalej, dlatego już niedługo startujemy z następną edycją.
Cykl spotkań z żeglarstwem dotyczy szkół podstawowych, których uczniowie będą się spotykać z ambasadorem programu. Maciej Grabowski to trzykrotny olimpijczyk i reprezentant Polski, który opowiada o żeglarstwie i morzu, a także o procedurze szkoleń na patent żeglarski. Spotkaniom towarzyszy wystawa zdjęć i sprzętu żeglarskiego.
Widziałam dzisiaj no właśnie łódkę i kamizelki i jak pan opowiadał różne rzeczy o żeglarstwie. Wszyscy dostaliśmy bransoletki, sznurki do wiązania i książeczki.
Dla mnie bardzo taki budujący jest ten entuzjazm dzieci, ta chęć spróbowania i mam nadzieję, że to przełoży się później na tą chęć przyprowadzenia rodziców do portu jachtowego, do klubu i spróbowania już na wodzie po prostu żeglarstwa.
Wykłady z żeglarskim autorytetem to najlepszy sposób, aby zachęcić najmłodszych do aktywnego spędzania czasu na wodzie. Być może z czasem to zaprocentuje i z grona dzisiejszych słuchaczy wyłoni się niejeden czempion. I teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.